Słuchajcie, witam serdecznie na następnym odcinku. Tym, tym razem też zawitałem tu do Piotra i jestem przy jego Cadillacu Broughamie. No jak widzieliście w ostatnim odcinku, naprawiliśmy nawiew w aucie. Teraz wszystkie nawiewy, wszystko chodzi, można sobie ustawiać na nóżki, wszystko elegancko chłodzi jak trzeba. E, oczywiście naprawę wykonał D M Motors Vlogs. E, no jak macie ochotę, to zapraszam serdecznie. Kontakt jest zawsze w opisie filmu, a także będzie teraz mail stworzony, więc będziecie mogli też i na maila, jak ktoś nie chce pisać na YouTubie, napisać na tego maila. Ja też y, odpiszę jak najszybciej, jak tylko będę mógł. A dzisiaj, słuchajcie, y, montujemy z Piotrem y, grill, który został przeze mnie zregenerowany, bo były urwane uchwyty i one zostały pospawane i będziemy go montowali, żeby to już było wszystko jak trzeba. Oraz wymieniali tą tablicę z Ohio na taką fajną tablicę z Cadillaciem, z logo Cadillaca i to jest bardzo też limitowana rzecz. No ale dobra, zostańcie ze mną do końca odcinka, bo za chwilę zobaczycie efekt finalny. Hej! O, dobra moi drodzy, finalny efekt, grill założony na Cadillaca, tablica założona z logiem Cadillaca, bardzo rzecz, rzadka rzecz, G M Restoration Parts, unikat, jeżeli chodzi o tą tablicę naprzód, takiego czegoś jest to ciężko kupić. No i co więcej, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. No i zapraszam do kontaktu, jak chcecie sobie swojego Cadillaca naprawić, to zapraszam serdecznie, pozdrawiam i do usłyszenia. Hej!